Walentynkowe dekoracje? Tak, ale w zupełnie nowej odsłonie. Poznajcie naszą najnowszą kolekcję wzorów Full of Love. Nie od dziś wiadomo, że miłość i sztuka zdecydowanie idą ze sobą w parze. Dlatego w tym roku specjalnie na walentynki proponujemy Wam chwilę refleksji nad prawdziwym znaczeniem bliskości, namiętności i zakochania. Plakaty, obrazy, a nawet tapety z subtelnym motywem miłości kryją w sobie ogromny potencjał. To opcja nie tylko na walentynki. Świetnie sprawdzą się również jako codzienna dekoracja. Zwłaszcza jeśli Twoja romantyczna dusza lubi otaczać się przedmiotami delikatnymi i minimalistycznymi. Sami zobaczcie i dajcie znać, co sądzicie o naszej wieloczęściowej kompozycji ściennej.